Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z łóżka, ale to nieważne jak wyglądam, ważne o czym będziemy rozmawiać. Dzisiaj jedna z dziewczyn wrzuciła na Instagramie, że jest przerażona, bo nie znam pary, nie znam historii, ale jakaś medialna para straciła synka, który chorował na nowotwór. I to, co się zadziało w komentarzach, po prostu ją zbulwersowało i po prostu tym się podzieliła. No ja bym tam nie dotarła nigdy, <laughs> ale no ona po prostu podzieliła się tymi komentarzami, to co widziałyście na początku filmu. I chciałabym się odnieść do tego, co robi dziecku, kiedy przychodzi w zastępstwie. I myślę, że to jest bardzo ważne dla tych z Was, które straciły dzieci. Pamiętajcie, że ja mam udostępniony na moim YouTubie film o stracie dziecka, o szerszej perspektywie tego, o tym, jakie plany mają dusze, które schodzą do nas tylko i wyłącznie na chwilę. I jak właśnie ta szersza perspektywa pomaga pogodzić się z tą tragedią, przeżyć tą żałobę, zaakceptować tego członka rodziny, który wybrał inną ścieżkę po prostu niż to bycie fizyczne przy nas. Więc jeśli potrzebujecie takiego filmu, to jest na moim kanale na YouTubie. Postaram się go gdzieś tutaj podlinkować. I myślę, że to, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, jest właśnie ważne dla tych z Was, które straciły dziecko, ale też dla tych, które zaczynają starania, bo temat może dotknąć każdej z nas. Bardzo istotne jest, żeby nie zapraszać dzieci w zastępstwie, żeby nie zapraszać dzieci po to, żeby poprawiły nam humor, żeby odmieniły nasze życie, żebyśmy mogły zrezygnować z pracy. Nie, dzieci nie są po to. Koniec, kropka. Dzieci są czystą miłością, one będą nas uczyć. One nie przychodzą po to. Pomyśl, jakie to jest obciążenie, że ty pojawiasz się na ziemi, bo umarło twoje rodzeństwo i ty przychodzisz w zastępstwie. Takie dzieci na dzień dobry już mają w swoim planie celu, czym będą się zajmować w życiu, czym będą zajmować się wami. Jeśli ja zapraszam dziecko tylko po to, żeby podało mi szklankę wody, żebym nie była sama na starość, żeby mnie pocieszyło, żebym miała kogo kochać, do cholery kochaj samą siebie.
Oczywiście, jeśli ja mam miłość do siebie, mogę się dzielić tą miłością. Ale zapraszanie dziecka, żeby ktoś mnie kochał, nie. Spotykam kobiety, które mają 30, 40 lat i one nadal są dziećmi w oczach swoich rodziców i one nadal żyją tylko po to, żeby się nimi zajmować, żeby ich pocieszać, żeby oni byli szczęśliwi. One nie mają swojego życia i one nie mogą zajść w ciążę, bo nie są dorosłe. I bardzo często my w ogóle nie jesteśmy świadome tych schematów i tego, co możemy sobie zrobić, co możemy zrobić dzieciom właśnie przez takie zapraszanie typu w zastępstwie. Nie ma dzieci w zastępstwie. Każdy z nas jest unikatowy, jest ważny, więc pamiętajcie o tym, że każde utracone życie, nieważne na jak długo ta dusza z wami została, to jest nieistotne, czy to był tydzień, dwa, ileś miesięcy, 5 lat. To jest członek waszej rodziny. I ta dusza, ta osoba, ona zostaje w waszym rodzie. I następne dzieci, które się rodzą, one są któreś w kolei. Nawet jeśli fizycznie to jest pierwsze dziecko, które z wami zostało, to i tak ono jest drugie, trzecie, czwarte, w zależności od tego, ile dusz wcześniej zaprosiliście do waszego życia. I pamiętajcie, żeby nie zapraszać dzieci w zastępstwie, żeby nie brać sobie zwierzątek w zastępstwie, bo to skazuje ich na cierpienie. One będą podświadomie żyły tylko po to. Pamiętajcie, że dzieci zrobią wszystko, żeby rodzice przeżyli, bo bez rodziców biologicznie dzieci ludzkie nie są w stanie żyć, więc one będą robić wszystko, żeby wziąć na siebie jak najwięcej, żebyście byli szczęśliwi, zdrowi. Więc jeśli teraz ja zapraszam dziecko, żeby ono mnie pocieszyło po stracie, bo nie potrafiłam przejść żałoby, nie dałam sobie czasu na tą żałobę, no to zobaczcie, jaki on ma program. Gdzie tu będzie szczęście i jak szybko zacznie się wysypywać to dziecko też zdrowotnie, bo emocjonalnie to wiecie. I my często nie wiemy o tych mechanizmach, bo nikt się nas tego nie uczą. Ale zobacz na swoje życie. Zobacz, ilu masz znajomych, którzy do dziś po prostu są zniewoleni. Więc to jest bardzo ważne, żebyście świadomie zapraszały dzieci, nie w zastępstwie, nie po to, żeby one coś zrobiły. Po prostu z nadmiaru tej miłości, którą macie. Z nadmiaru tego szczęścia, który macie. Hej, jestem tak szczęśliwym człowiekiem, że chcę się tym podzielić. Dołącz do nas.
Bo ty też będziesz dawać przykład temu dziecku. Jeśli nie kochasz siebie, tylko potrzebujesz, żeby ta maleńka istotka przyszła, żeby ktoś cię w końcu kochał, nie rób sobie tego i nie rób tego dziecku. Nasze dzieci są mądre i w takich sytuacjach mówią, to ja sobie poczekam, aż zaczniesz kochać siebie. Bo ty będziesz dla mnie wzorem, mamo, bo ty będziesz dla mnie wzorem, tato. Ja będę się uczyć od ciebie tej miłości siebie, tej akceptacji siebie. Ty będziesz dla mnie wzorem. Tak więc zapraszajmy z miłością. Z tej takiej potrzeby dzielenia się tą miłością. A wiecie, jakie jest pytanie, po co ci dziecko? Jaka jest najlepsza odpowiedź? Nie wiem. Nie wiem. Czuję. Czuję, że chcę je zaprosić. Czuję, że mogę się z nim podzielić wszystkim, co mam najlepsze. Tak więc pomyślcie właśnie o motywacji i pamiętajcie, że nie ma dzieci w zastępstwie. I te tęczowe dzieci, które pojawiają się po śmierci, nie mają łatwego życia już na starcie, w sensie, bo to jest trudne, wiecie, utracić rodzeństwo, to jest trudne, kiedy brakuje nam tej bliskiej osoby. Ale jeśli wy nie przeżyjecie tej żałoby i to dziecko będzie w zastępstwie, uwierzcie mi, z mojego własnego doświadczenia dzisiaj powiem, a dzisiaj są urodziny mojego brata, który zmarł przede mną 4 lata, że te dzieci to czują, to wiedzą. Że te dzieci często są niewidoczne dla rodziców, bo rodzice widzą to zmarłe rodzeństwo w nich. I podświadomie to niosą, zostawiają część obiadu, część posiłków dla rodzeństwa. Nieświadomie nie mogą zjeść całego, zawsze musi zostać kęs. Nie? Mają na przykład bardzo niskie ciśnienie, bo w połowie żyją, a w połowie nie żyją. Więc to jest taki temat, no ja go szerzej go poruszam w kursach, ale zerknijcie sobie właśnie na ten film też, który mam na YouTubie o stracie. Dobrego dnia.